Witam wszystkich. Dzisiaj kilka słów o materiale na ściany zewnętrzne w domku jednorodzinnym. Nie będziemy oczywiście mówili o wszystkich materiałach, bo to za dużo i po prostu za dużo tego jest, bo wiecie, jest ceramika, czyli ten poroterm, jest silka, są inne, ale jest też między innymi właśnie ten bloczek komórkowy, czyli bloczek z betonu komórkowego. Na dzień dzisiejszy chyba najpopularniejszy taki materiał na domkach jednorodzinnych do budowy ścian zewnętrznych, ale też często i działowych, chociaż są też wiadomo, że inne systemy. Więc skupimy się na takim bloczku betonu komórkowego. Dlaczego on jest wybierany jakby najczęściej? Przeszło 50%, nawet 60% tam podają statystyki, domów jednorodzinnych jest budowane właśnie z takiego bloczka komórkowego, czyli ma ogólnie największy udział w całym rynku, w tym torcie. I czemu cieszy się taką popularnością? No, jak wiecie, ogólnie beton komórkowy to jest materiał naturalny. Tak samo zresztą jak silka czy ceramika. Jeszcze tam zapomniałem dodać oczywiście o keramzycie. Keramzyt też można z keramzytu budować. Ale tak jak mówiłem dzisiaj o tym betonie komórkowym. Jest to materiał naturalny przede wszystkim, czyli piasek, woda i wapno. Niektórzy podają, że dodawany jest też cement, ale to nie we wszystkich firmach. Jest też tam dodawane troszkę proszku aluminiowego po to, aby wytworzyć tutaj te pory w tym bloczku, w tym takim całym bloku, bo najpierw jest produkowany cały duży blok, później dopiero jest cięty na konkretny wymiar. Taki bloczek i tyle, czyli mamy naturalny materiał na ścianach. Poza tym bardzo łatwo się obrabia ten bloczek. Jest to materiał miękki. Są różne klasy, zaczynając w Polsce od 300 do 700 chyba jest nawet produkowany. To chodzi o gęstość, czyli tak najprościej Wam powiedzieć o twardość, czyli im wyższa klasa, tym jest bloczek twardszy. W projektach najczęściej mamy bloczek typu 600, czyli dość twardy już. Ja osobiście mam 550 u siebie, ale można budować też nawet z 300. Wtedy takie bloczki 300 stosuje się do ścian jednowarstwowych, czyli dajemy z bloczka 48 cm.
Ogólnie jest to materiał ciepły, dość ciepły, jeden z cieplejszych, no cieplejszy na przykład od silki, ale to zostawmy to na razie, czyli można budować z takiego bloczka ściany jednowarstwowe, ale można budować też wielowarstwowe, czyli dwu, czy tam nawet i trzywarstwowe, tak? No mi tutaj emeryt idzie i niesie akurat jakieś zbrojenie.
Emerycie.
Czyli przy tych jednowarstwowych ścianach z bloczka komórkowego, z tego betonu komórkowego dajemy bardzo szeroką ścianę, to jest powyżej 40 cm, ażeby spełniła nam normę WT. Ta norma WT 21 teraz będzie, czyli 20-21 od 1 stycznia, ona jest tam 0,2. Taki bloczek z betonu komórkowego o grubości 48 cm i gęstości 300 daje nam w granicach 0,17 współczynnik przenikania przegród U. Jest to taki sobie współczynnik, nie jest to rewelacja, ale spełniamy wymogi prawne, czyli tej warunków technicznych, więc możemy takie ściany stawiać. Z 400 na przykład z tego betonu komórkowego 400 już nie wiem, czy spełnimy wymogi. To trzeba byłoby sprawdzić na kalkulatorze właśnie. Są kalkulatory, na niektóre firmy mają kalkulatory, jak obliczyć w ogóle tą wartość tego współczynnika przenikania, dodając na przykład taki bloczek, czy inny bloczek, czy jakąś grubość styropianu. Więc <clears throat> taka ściana jednowarstwowa z takiego bloczka betonu komórkowego daje nam wartość, tą współczynnik przenikania w granicach 0,17. W zamian na przykład tego, u nas najczęściej rzadko spotyka się te ściany jednowarstwowe, ale są osoby, które robią też jednowarstwowe. Wtedy na zewnątrz dajemy tylko tynki, od razu strukturę. Chociaż niektórzy też zalecają jeszcze dać tam wtedy na zewnątrz, czyli jakby to była ściana zewnętrzna, dodatkowo dać jeszcze siatkę, czyli taki sam sposób jak jest przy styropianie, przy ocieplaniu styropianu. Po co to się daje? Bo na przykład tutaj nam raczej nigdy nie popęka, ale w miejscach, jak mamy okno i mamy często tam ludzie wstawiają sobie, docieplają te elementy, które są betonowane styropianem, to w tych miejscach właśnie, żeby nam gdzieś potem nie pękało, to najlepiej dać na taką ścianę jednowarstwową, tak samo jak przy styropianie, siatkę, czyli zaciągamy klejem siatka i jeszcze raz robimy dosłownie tak samo jak przy elewacji ze styropianem z dociepleniem.
Tą wartość 0,17, którą współczynnik przenikania, spełni nam też taki bloczek 24 cm, który jest najbardziej typowym chyba bloczkiem na budowach u nas spotykanym, plus 15 cm styropianu o lambdzie 0,031. Tak mniej więcej, bo to teraz mało kto już te jasne, białe styropiany tam stosuje, czyli najczęściej jest to 0,031, 0,032, te ciemne grafitowe styropiany. <clears throat> Czyli bloczek 24 cm i 15 cm styropianu da nam już lepszą w sumie tą wartość tego współczynnika niż sama jednorodna ściana z takiego tylko pustaka. Tak to nazwę, bo to tak ogólnie się mówi pustak, siporek, różnie to ludzie nazywają, ale to oczywiście jest bloczek z betonu komórkowego, czyli da nam już te 15, te 24 cm tego pustaka, tego bloczku plus 15 cm styropianu da nam tą wartość, ten współczynnik przenikania w granicach 0,16. Im damy, teraz jeszcze zależy ta wartość też od tego, jakiego typu użyjemy właśnie tego bloczka 24 cm. Jeżeli im niższa wartość, czyli te 300, 400, 500, 600, 700, im niższa wartość, tym bloczek jest cieplejszy. Czyli jak przy 600 i przy 15 będziemy centymetrach styropianu, będziemy mieli 0,16 ten współczynnik przenikania, to przy 500 to będzie już 0,15, a przy 400 pustaku, który jest bardzo już rzadko spotykany przy takich ścianach ze względu na to, że jest bardzo kruchy. Ale się spotyka, można też w domkach jednorodzinnych bez poddasza użytkowego, jeżeli tylko do wieńca murujemy, spokojnie można robić też na 400. Jego wtedy się w ogóle bardzo fajnie tnie, on to idzie jak w masło, piłą zwykłą, ręczną. I no niestety tam na budowie praca wre, więc troszkę będzie tutaj szumiało i dudniło. Czyli co? No tu każdy musi właśnie się zastanowić nad tym, czy dawać tą jednorodną ścianę, która no też jak gdyby tak policzymy summa summarum koszty na przykład zrobienia takiej ściany, bo te bloczki są droższe, a koszt ocieplenia dodatkowego, czyli 24 plus ten, pewnie wyjdzie podobna cena, z tym, że ze styropianem będziecie mieli zawsze tą ścianę cieplejszą, jak gdyby, czyli ten współczynnik będzie niższy. Przy 20 cm, jak ja mam 550 bloczek tej gęstości, plus 20 cm, ja u siebie mam ten współczynnik przenikania ciepła 0,12 z groszami.
Czyli już dość, dość dobry. Tak jak Wam mówiłem, norma 0,2 będzie od 1 stycznia obowiązywała, to tam w zasadzie na dzień dzisiejszy bloczek taki 600 i minimum 12 cm, to jesteśmy na styku koło 0,2, czyli minimum 12 cm styropianu trzeba dać, dołożyć, żeby spełniać po nowym roku wymogi WT. I tyle. No, o tym bloczku co? No, można jeszcze coś powiedzieć. No, materiał naturalny, łatwy w obróbce, szybko się muruje na zaprawę tą cienkowarstwową. Zalecane jest, że jak są takie dziury gdzieś co ten, to żeby nie wypełniać ich tą zaprawą, ale najczęściej jak to u nas się widzi na budowach, wszyscy takie dziury właśnie za tą zaprawą kleją i zalepiają, bo trochę im zostaje, więc te dziury, żeby nie świeciły się. Aczkolwiek jest to niewskazane, bo jeżeli jest duża dziura i zapchana ten, to tracimy w tym miejscu, będzie inna wartość tego współczynnika przenikania. Oczywiście są minimalne jakieś tam minimalne sprawy i minimalne rzeczy. Czyli powiedzieliśmy o naturalności, powiedzieliśmy o łatwości obróbki, jaki jest tutaj feler, jaki jeden tylko w sumie z tych felerów, jaki ten bloczek posiada, to nasiąkliwość. Czyli jak postawimy takie ściany i popada nam ostro deszcz, to najdłużej w zasadzie ze wszystkich materiałów to wysycha, zanim dopiero wyschnie z wody. Jest to jedyna jakby taka zła strona tego materiału, ale najczęściej jak postawimy już te ściany, to później i tak zaraz dajemy styropian i czy dach jest i są wypuszczone te. Czyli ogólnie jedynym problemem, felerem to jest nasiąkliwość tego materiału i dość długi czas schnięcia. Jeśli taki bloczek nam namoknie, to będziemy, żeby on wysechł, to można byłoby sprawdzić, powiedzmy, ile to trwa, ale nie wyschnie to w ciągu dnia, ani w ciągu 2 dni, nawet na słońcu. Także, że jeżeli mamy namoczone takie bloczki, namokną nam, to jeżeli mamy zamiar kleić ścianę styropianem, żeby jakby nie zamknąć drogi ucieczki dla wilgoci, to powinniśmy poczekać aż do wyschnięcia takiego betonu. Do takiego wyschnięcia takiego bloczka. No i co? Nagadałem się trochę. Wymiary, no to wszystkie te bloczki takie te, które my używamy i najczęściej są używane, to jest standard, czyli 24, 24 i 60, ale tam nie jest dokładnie 24, to jest po milimetrze mniej, tak samo nie jest, ale zakładamy, że to tak się mówi, 24 na 24 na 60, czyli szerokość, wysokość i długość. Z tym, że Ytong, ta jedna firma ma swój wymiar, po prostu bloczek jest niższy, jest tylko 20 cm, nie 24 tutaj, a jest tylko 20. Resztę są wszystkie w takim mniej więcej wymiarze.
Jeszcze spotykane są też 50, ale to mniej więcej ten konstrukcyjny do ścian właśnie zewnętrznych najczęściej ma ten wymiar 24, 24 na 60. Na metr idzie go niecałe 7 sztuk bloczka. I tyle. No nie wiem, czy tutaj ktoś zrozumie, co się nagadałem, czy nie. No, moim zdaniem jest to równy, niedobry materiał jak ceramika czy silka. Z tym, że na blokach jest tam raczej nieużywany ze względu na to właśnie ściskalność, czyli gęstość. Tam jest bardziej częściej wykorzystywana właśnie silka, bo są większe obciążenia jakby z góry lub poroterm lub ceramika. Ale oczywiście zdarzają się też wypełnienia tam takie z ściany, z bloczka tego betonu komórkowego, z tym, że tam już najprawdopodobniej, tego dokładnie nie będę też zmyślał, ale tam wykorzystuje się tą 700, czyli ten najtwardszy beton komórkowy. My, jak Wam mówiłem, w takich domkach jednorodzinnych, w projektach najczęściej mamy 600, ale jak wymurujecie z 500, też nic się nie stanie. Zapewniam Wam, że tam nic nie pęknie, nic nie siądzie i będziecie mieli troszeczkę cieplejszy dom niż z 600. Jak Wam też mówiłem, można z 400, ale wtedy często architekci właśnie jak jest z 400 radzą albo wstawiają od razu w projekcie dodatkowe słupy, czyli na ścianie jeden albo dwa słupy betonowe, które trzeba wylewać, co wtedy tracimy jak gdyby znowu tą izolacyjność cieplną, ten współczynnik przenikania przegród, bo w tym miejscu, gdzie jest beton, wiadomo, że on będzie po prostu wyższy, czyli znowu trzeba kombinować z jakimś styropianem itp. itd. Także na razie troszkę się pogadałem. Jak ktoś tam chce po sobie posprawdzać te współczynniki, to chyba na termoorganice jest kalkulator, jaki materiał stosujemy, jakiej grubości, jakie ocieplenie lub sam materiał bez ocieplenia. Tam wszystko jest podane, można sobie obliczyć. Nie jestem pewien teraz, bo sprawdzałem, ale chyba to jest na termoorganice, ale pewnie większość firm takich właśnie, które produkują albo styropian, albo właśnie takie te, mają takie kalkulatory, gdzie możecie sami sobie posprawdzać, ile wasza ściana, czyli przegroda jak gdyby, ma ten współczynnik przenikania U. I tyle. Także na razie, trzymajcie się.